Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku Tajemnic Kryptowalut. Dzisiaj jest poniedziałek, dzisiaj omówimy sobie rynek, jak to wygląda i to, co udało nam się rozegrać w ostatnim czasie. Także jeżeli moje materiały Ci się podobają, łapeczka w górę, jakiś pozytywny komentarz pod filmem, dla Ciebie to jest chwila, a dla mnie to jest motywacja do dalszej pracy. No i wiadomo, zwiększa to zasięgi. Zostaw, a chwila ogłoszeń i przechodzimy do odcinka. Zapraszam. Ok, zanim przejdziemy sobie do samego wykresu, to omówimy sobie jeszcze takie rzeczy właśnie jak nasz Telegram oraz Discord, do którego serdecznie również zapraszam. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Ale najpierw Telegram. Słuchajcie, Telegram jest takim miejscem, w którym najczęściej się udzielam. Jeżeli jestem gdzieś w trasie, nie mogę, nie mam dostępu do komputera, cokolwiek, to na Telegram w pierwszej kolejności wrzucam moje przemyślenia, moje update'y. Jest to najbardziej dla mnie taka komunikatywna, że tak powiem, platforma. No i tutaj mo- mogliście sobie śledzić tak naprawdę wszystkie moje poczynania, wpisy, generalnie moje rozegrania i tak dalej. Oczywiście nie wszystkie są jakby poprawne, tak? Nigdy nie ma sto procent skuteczności, nie ma takiej osoby na świecie, która jest nieomylna i nie idźmy w tą stronę. Ale mogę tutaj się podpisać pod tym, że dużo moich zagrań jest dobrych, dało to zarobić dla mnie i dla osób, które za tym podążały. No jest to darmowe, więc każdy może sobie z tego skorzystać, aczkolwiek zachęcam do samodzielnego myślenia. Tutaj wpisywałem, to było kiedy? czternastego, czyli kilka dni temu, że drugi long na Ethereum został zamknięty. Właściwie to chyba był trzeci, ale dobra, drugi long zamknięty. W każdym razie i tak na zysku oba były. No ciężko było nie być zyskownym na Ethereum, ono było w super trendzie, można powiedzieć, tak? Tutaj naprawdę fajna pozycja, ona w ogóle była niżej brana, tylko jest tak na każdej giełdzie, że jeżeli uśredniasz do zyskownej, czyli powyżej swojej ceny wejścia, no to twoja cena wejścia wzrasta jakby. No to raczej jest logiczne. Udało się zamknąć po niecałe cztery tysiące siedemset, więc całkiem fajnie, patrząc na to, że, no, że teraz spada. Na moment, gdy nagrywam ten film, jesteśmy na poziomie dla Ethereum około cztery tysiące trzysta, cztery tysiące dwieście również było. Także zachęcam do wchodzenia tutaj na ten Telegram, bo jest on najbardziej taki na bieżąco. I teraz co się dzieje? Przejdźmy do samego wykresu. Ok. Ja korzystam, tak jak wiecie, z moich indykatorów oraz z indykatora Hawkeye. To są takie dwa indykatory, które gdzieś tam są, e, są naj, najbliższe dla mnie, tak? Najbliższe, można powiedzieć, e, temu, co robię i najbardziej mi się gdzieś tam przydają. Zacznijmy może od Ethereum. Ethereum było w mega fajnym trendzie tutaj, mega fajnym trendzie, słuchajcie, wzrostowym.
Pierwszy w ogóle, możemy tak sobie to omówić, pierwszy long, tak jak wiecie, ja zaczynałem gdzieś tutaj od poziomu dwa i pół i później go zamknąłem mniej więcej w tym miejscu, już na powrocie stop loss wybity, cyk i było zamknięcie. I teraz zaobserwowałem coś bardzo interesującego, że na indykatorze Hawkeye, Hawkeye od kapitana Markusa, jak kupić Hawkeye'a, on jest płatnym indykatorem, aczkolwiek nie kosztuje milionów. Jeżeli ktoś chce, może sobie z tego skorzystać, jeżeli nie chce, no to nie trzeba. Hawkeye'a możecie kupić, link na Discordzie będzie, jak to zrobić. Całość tak idzie do Markusa i tam jest też przekierowanie do Markusa. Tak? My z Markusem współpracujemy, więc jeżeli ktoś chce, może sobie skorzystać. To, co zauważyłem, że Hawkeye bardzo fajnie tutaj pokazuje potencjalne, potencjalne odbicia, tak? Tutaj taką zieloną strzałeczką. O ile w tym miejscu, dobra, pojawiło się zielone, ale spadliśmy niżej, o tyle w tym już to było no, bardziej skuteczne. I taka znowu zielona strzałeczka, zielony trójkąt pojawi się w tym miejscu, co już daje pewną dozę, no, że możemy się z tego miejsca odbić, ale tak jak mówię, nie musimy, bo może być tak jak w tym przypadku, że była jedna próba odbicia i dopiero druga próba odbicia okazała się sukcesem. Niemniej, jeżeli ktoś wchodził w pozycję tutaj po tej strzałce, no to na ten moment i tak jakiś tam zysk już może mieć. Ja w takich sytuacjach, co ja zazwyczaj robię, to ja zabezpieczam ten zysk na cenie wejścia. I to jest całkiem sensowne, bo nawet jeżeli nie zadziała, to i wybije, no to jestem, w, e, jestem na zero, tak? I jest to całkiem sensowne. Jeżeli tutaj by się to udało zrobić, dobra, jedno by wybiło na zero, drugą by już złapało i by to poszło, tak? Jak daleko byśmy trzymali, to jest oddzielna sprawa. Tutaj jeszcze bardzo ciekawa sprawa z tym właśnie, no, ostatnim A T H. Zwróćcie uwagę, że pierwszy ten, ten, ta fala wzrostów zatrzymała nam się na no niecałych czterech tysiącach, odbiliśmy się tutaj powiedzmy od tych trzech osiemset pięćdziesiąt i spadliśmy aż na trzy trzysta pięćdziesiąt, to jest pięćset dolarów spadku przy pierwszej tej fali wzrostowej. Potem nastąpiła druga fala wzrostowa i co się stało? Zatrzymaliśmy się na niecałe cztery tysiące osiemset, a ostatnie A T H było na poziomie cztery tysiące osiemset siedemdziesiąt, czyli około stu dolarów różnicy, nawet niecałe sto dolarów, czyli taki psikus, że chwilę przed. Chwilę przed było ostatnim tym, tym szczytem czterech tysięcy i teraz chwilę przed ostatnim A T H. Śmieszne trochę, ale no tak jakby ktoś tym sterował, ktoś specjalnie to zrobił. Ja śmiem twierdzić, że będzie ten atak na A T H. Um, chciałbym w to wierzyć, chcę w to wierzyć i gdzieś tam na to będę się ustawiał, ale na razie, tak jak wiecie, jestem bez pozycji. Dopiero jak pojawią się symptomy wejścia, to e, będę się ładował w longi. Pierwszym z takich symptomów wejścia jest właśnie ten trójkąt, tak? Z, e, tutaj właśnie na odbicie, na potencjalne odbicie, który pojawił się analogicznie w tym miejscu i faktycznie to może być ciekawe miejsce potencjalnego odbicia. Um, Na razie obserwuję. Dla osób, które są, chcą bardziej zaryzykować, mogą sobie spróbować z tego miejsca odbijać i gdzieś tam stop loss, nie wiem, cztery dwieście, a dla osób takich, które wolą bezpieczniej, no to gdzieś tam lepiej jest sobie troszeczkę zaczekać w tym miejscu. Analogicznie Bitcoin, no Bitcoin tutaj broni tej czternaście, e, sorry, sto piętnaście tysięcy dolarów, chciałem powiedzieć sto czternaście, broni, ale tutaj to, co mi się nie podoba, no to ten double top się zrobił, nie? Ja wiem, że ktoś powiedziałby, no ale double top, no to jest właśnie szczyt hossy. No zgadza się, to po pierwsze, e, ale po, a po drugie, ja nie mówię, że to jest szczyt hossy, od razu zaznaczam, e, a po drugie, no to no mieliśmy, już gdzieś widziałem te patterny, że szczyt i potem nadbicie tego szczytu po, ile tu było? Lipiec, a tu był sierpień, dosłownie miesiąc później. Ja już widziałem podobne patterny i no nie chcę czarno widzieć, czarno wróżyć, ale no to mi się akurat nie podoba, nie? Te podwójne nadbicie szczytu. Niemniej zobaczymy, liczę na to, że ta strefa nas utrzyma. Zwróćcie uwagę, że po raz kolejny utrzymaliśmy się na poziomie tego fair value gapa z dniówki. Um, wcześniej ten fair value gap nas tutaj utrzymał bardzo pięknie na tym poziomie no stu dwunastu, tak można powiedzieć. Do samego dołu zeszliśmy, zebraliśmy płynność, no i polecieliśmy po nowy szczyt. W tym momencie nawet nie schodziliśmy tak nisko, tutaj fair value gap utrzymał. Zwróćcie uwagę, że pojawił się trójkąt na Bitcoinie, tak samo jak na Ethereum, na naszym indykatorze. I czy my z tego poziomu polecimy sobie wyżej? Zobaczymy, bardzo bym chciał, ale na ten moment jeszcze jest za wcześnie, żeby takie rzeczy rokować. Uważam, że z tego miejsca podjęcie jakiejś takiej racjonalnej decyzji, no to jest trochę rzut monetą, bo my nie wiemy, my tego nie widzimy w tym momencie, nie? Więc um, ja osobiście się wstrzymuję. Może być tak, że po nagraniu tego filmu odpalę pozycję, ale na ten moment jeszcze chwilkę bym chciał po prostu zaczekać, przynajmniej do wejścia, na wejście ceny w moje strefy gdzieś tam potencjalnych wzrostów. Zachęcam do Discorda, który stworzyłem jakiś czas temu, nazywa się Tajemniczy Trading Room i Discord jest w pełni darmowy. Macie link do niego w opisie tego filmu. Są tutaj zakładki również, które, żeby do nich mieć dostęp, no to musicie się po prostu zarejestrować na którejś z giełd. To są tutaj te, te zakładki, dziennik Hajda. Będą też wskaźniki, niektóre darmowe, niektóre płatne do, do kupienia, tak, aczkolwiek ten markusowy jest na ten moment i on no jest, będzie płatny, bo to nie jest mój wskaźnik, więc będziecie może mogli go sobie zakupić, jeżeli ktoś ma ochotę. No i generalnie jest też panel dyskusyjny, będą też pogaduchy. No generalnie chcę dużo rzeczy tutaj robić. Wakacje się kończą, ten, ten okres wakacyjny dla mnie był taki trochę ogórkowy, więc po wakacjach zamierzam tutaj dużo rzeczy fajnych robić. Jest to miejsce typowo, typowo tradingowe. Tutaj będzie też, będzie też pewnego rodzaju mój dziennik, bo chcę sobie to z tego zrobić taką, takie miejsce, taki dziennik, który em, będzie gdzieś tam też udokumentowanie mojej, powiedzmy, pracy, moich przemyśleń. Też to jest to dla mnie udogodnienie, bo ja mogę do tego wracać, sobie potem sprawdzać pewne rzeczy, więc zachęcam, bo i tak, i tak będę tu budował i będę też o tym mówił na filmach. Także tajemniczy Trading Room na Was czeka. Przypominam, że partnerem kanału Tajemnice Kryptowalut jest giełda O K X. Giełda, która ma licencję MiCA jako jeden z niewielu.
I tutaj dzięki tej współpracy możecie również wziąć udział w tym konkursie na unikatową czapkę McLarena. Oczywiście zgarniając tą czapkę, przy okazji zgarniecie też inne dodatkowe bonusy. Szczegóły tego konkursu znajdziecie na naszym Telegramie Tajemnice Kryptowalut i tutaj jest pełen opis, co trzeba zrobić wraz z linkiem rejestracyjnym. Jeżeli chcecie i tak będziecie potrzebowali, myślę, że z czasem takiej giełdy jak O K X, warto z tego skorzystać, a nuż czapka przy okazji wpadnie. Także polecam. Przejdźmy sobie na chwilę do altcoinów. No, alty nie mają się moim zdaniem zbyt dobrze. No tutaj korekta, aczkolwiek nie jest na tych dużych, tak jak Solana, to nie jest jakaś turbo wielka ta kore-, ta korekta. Em, spodziewałem się w sumie więcej. Sprawdźmy sobie, ile to spadło od naszego tutaj szczytu lokalnego. trzynaście procent. No to dla porównania Ethereum spadło jedenaście procent, więc to nie jest jakiś turbo jeszcze duży spadek, więc jest ok. Em, Bonk przykładowo, bo próbowałem Bonka rozgrywać jakiś czas temu, ale się nie wbiłem, w, nie, nie udało się totalnie, nie wbiłem się w trend, próbowałem stąd gdzieś atakować i to totalnie nie wyszło wtedy. Em, na szczęście stop loss był na tyle nisko, że, mm, na tyle blisko, że nie było to jakaś specjalna strata. E, no i Bonk, co dziwne, no wszedł w trend spadkowy tutaj. Memy w trendzie spadkowym, w czymś takim, no bardzo jest to dziwne. Jak się trzyma Dogecoin? No Dogecoin podobnie wygląda jak Solana, taki trochę tutaj nam wyszedł boczniak. E, zobaczymy, jak długo on się nam będzie utrzymywał. Sprawdźmy sobie jeszcze, em, indeksy. W sumie do indeksów możemy przejść za chwilę. Sprawdźmy sobie jeszcze B N B. B N B to jest w ogóle bardzo mocny token, bo zwróćcie uwagę, jak on chodzi. On cały czas jest w trendzie praktycznie, tak? Cały czas jest w pięknym trendzie wzrostowym, nawet jak on spada, no to te spadki są takie, że no tylko brać, tak? Kto wie, czy w tym momencie też nie jest to bardzo fajna pozycja na potencjalne wzrosty. E, no, B N B tutaj na propsie i co ciekawe, B N B również bije swoje A T H. Mam wrażenie, że w Polsce o B N B się w ogóle prawie nie mówi, bo no kto by stawiał na coina, który już jest tak wyhypowany i tak naprawdę jego wzrosty nie są jakieś paraboliczne, chociaż zależy jak na to spojrzeć, bo on od, em, no, no nawet od lipca tutaj możemy sobie policzyć, to wzrósł do swojego no trzydzieści trzy procent. No to nie jest jakoś tak turbo, turbo dużo, no bo Ethereum wzrosło więcej. E, no ale dało się to gdzieś tam rozgrywać i byłoby to całkiem sensowne. E, ale tutaj, jeżeli miałbym wskazać na altcoina, który ma autentyczną wartość, to bez wątpienia jest to B N B, bo ludzie, którzy go kupowali bardzo wcześnie, mm, no mają do tej pory istotne airdropy, istotne launche, istotne rzeczy, to, istotne wejścia różnego rodzaju w tokeny, e, które wchodzą na Binance, więc ich jakby próg wejścia jest już całkiem sensowny i ten token autentycznie daje zarabiać. Niestety, albo stety, żeby na tym zarabiać, jego trzeba mieć sporo. Em, przykładowo tysiąc sztuk, no to myślę, że mało kogo stać teraz, żeby osiemset tysięcy dolarów wyrzucić, żeby mieć tysiąc sztuk tokena B N B. E, no i w tym jest jego moc, nie? Że jeżeli masz go naprawdę dużo, no to, no to faktycznie na tym zarabiasz, no bo giełda Binance jest największą giełdą na tym rynku i jest naprawdę istotnym i liczącym się graczem na świecie. I to jest przewaga B N B nad innymi wydmuszkami, które, za którymi tak naprawdę nic nie stoi. Em, jeszcze tokeny, które chciałem omówić, przejdźmy sobie na główne.
Jak tam nasza właśnie, jak tam nasza kochana Bera? Bera, no na razie coś tam poszła. Nawet bym powiedział, że sporo poszła i no na razie jest w trendzie wzrostowym. Mimo tej korekty obecnej, no to jest w trendzie wzrostowym. Ja na pewno na Berę będę się czaił na shorty, na spadki w momencie, gdy przyjdzie na to czas, ale w tym momencie no jeszcze nie widzę na to czasu, więc jeszcze sobie z tym zaczekam. Przejdźmy dalej. Hype, który też ostatnio bardzo sobie dobrze radził. No nie przebił tych pięćdziesięciu dolarów. Widać, że ta strefa bardzo mocno jest broniona, pięćdziesiąt dolarów psychologiczne. Swoją drogą bardzo, bardzo ciekawie, bo to jest taki techniczny, techniczny opór, nie? Drugi raz był atak i drugi raz go nie zrobiło. No i w tym momencie znowu jest w korekcie tutaj. Ja czegoś takiego nie zaczepiam, bo to jest typowy boczniak, więc staram się tego przynajmniej na ten moment nie ruszać. X R P spadło poniżej trzech dolarów, aczkolwiek nieznacznie. I jak te spadki nam się tutaj, jak nam te spadki wyglądają, powiedzmy od czwartku, jest to jedenaście procent, czyli podobnie jak Ethereum. Mimo to, no tutaj był jeden szczyt na X R P i nie było na razie drugiego szczytu, co jest troszkę niepokojące dla samego tego tokena. Nie wiem tam za bardzo, jakie tam fundamenty się zmieniły, no generalnie wiem, co to jest X R P, ciężko nie wiedzieć, ale jakby jak to ewoluowało na przestrzeni lat, no to tego jakoś specjalnie nie śledziłem. Link. Link trzyma się bardzo, bardzo dobrze i Link jest w fajnym trendzie wzrostowym. O Linku też zaczęło się mówić w mediach, zaczęło się mówić w środowisku i w przestrzeni, e, także tym bardziej to dobrze jest dla Linka. Tutaj była generalnie fajna strefa do wejścia w pozycję, e, zwłaszcza po takim, po takim odbiciu. No i generalnie jeżeli ktoś wchodził po siedemnaście, no to myślę, że w tym momencie jest zadowolony, bo dwadzieścia pięć dolarów, nawet teraz po korekcie, zwróćcie uwagę, że on bardzo szybko odbija po korekcie, więc to jest też siła tego tokenu. E, tutaj była też ciekawa strefa do wejścia, dwadzieścia jeden dolców, cyk, poszło dalej, więc sam Link również no, jest atrakcyjny, tutaj robi robotę, e, aczkolwiek no, dla mnie będzie atrakcyjny, jak zejdzie nam do strefy, em, na potencjalne wejście. W tym momencie i, no, ja nie będę go brał po czymś takim, e, aczkolwiek liczę się z tym, że pójdzie wyżej, więc dla osób, które trzymają linka, gratuluję, bo myślę, że mogą być z tego kokosy. E, ok, przejdźmy jeszcze do indeksów, o których mówiłem. Weźmy sobie Nasdaqa U S sto. E, no właśnie, korekty na Nasdaqu, tak jak mieliśmy tutaj na koniec lipca i to bardzo mocną korektę, takie korekty na, e, rynkach tradycyjnych zazwyczaj są związane z korektami na rynku krypto, bo jak Nasdaq leci, to krypto analogicznie tak samo leci i tutaj też mieliśmy korektę. E, zwróćcie uwagę, w środę, czyli przed spotkaniem Trumpa, e, na Alasce, gdzie to spotkanie było w piątek, rynek to frontrunował, czyli, czyli było tu wcześniej. Ja mniej więcej w środę zamykałem tego longa mojego, ale w środę albo w czwartek, nie pamiętam teraz.
Na Telegramie to jest, ale tutaj muszę przyznać, że dopisało mi szczęście, bo jakby nie, nie sposób wyprzedzić, czy rynek to wy, wyfrontronuje po prostu dzień przed, kilka dni przed, czy tydzień już przed. W tym wypadku no to było dosłownie dwa dni wcześniej, więc no, uważam, że to były te spadki pod te spotkanie. Nie? No w tym momencie weszliśmy do strefy i tutaj pytanie, czy z tej strefy nie będzie odbicie, bo jeżeli będzie odbicie, e, na przykład dzisiaj, jutro, no to wtedy mamy, myślę, że też jeszcze jeden ruch na rynku krypto. Zwróćcie uwagę, że Nasdaq też zrobił A T H w ostatnim czasie. Więc tutaj tu, tu w ogóle trend widać najlepiej chyba, mega trend wzrostowy, tak naprawdę od bardzo, bardzo długiego czasu. Jak przykładowo ma się złoto? No złoto jest takim bardziej, no boczniaku bym powiedział. Złoto jest takim, takim boczniaku w tym przypadku. Ja w takim układzie, ja w ogóle staram się nie grać konsolidacji, nie grać boczniaków. Jeżeli widzę boczniak, to przechodzę gdzieś indziej do innego aktywa i to też zaliczam. Za, do tego zachęcam też, no chyba że ktoś no, lubi grać takie rzeczy, ale no ja szczerze mówiąc odradzam, bo jest to bardzo, bardzo zgubne i e, rzadko to się udaje, ale jeżeli ktoś potrafi, nie ma problemu. Na pewno nie jest to gra trendowa, bo trendy boczne powinno się po prostu omijać. E, ja zajmuję się grą trendową, więc dlatego na tym się skupiam. Jeżeli jest trend boczny, no to ja tego po prostu nie gram. Jeżeli jest trend wzrostowy albo spadkowy, no to można grać boczny, nie. Chyba że ktoś ma na to metodę, no to ok. No ja na ten moment nie mam. Dobra, także tak to wygląda. Ethereum znowu tutaj w okolicach cztery tysiące trzysta. No zobaczymy, czy tutaj nam ten trójkąt się spełni. To jest trochę rzut monetą, czy to się uda, może się udać. Bitcoin tak samo, tak, taka sama sytuacja, też trójkąt, więc zobaczymy, jak to się tutaj zachowa. Trzymajcie kciuki. Ja na razie się wstrzymuję z rozgrywaniem, aczkolwiek to się może zmienić, być może już po publikacji tego filmu. Także dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych odcinkach Tajemnic Kryptowalut. Nie zapomnij zostawić łapeczki, jeżeli Ci się podobało.